Cześć, witam Was w kolejnym haulu zakupowym kosmetycznym z Rossmanna, Natury, Hebe i Leclerca. Trochę tego jest, ale głównie mam tutaj rzeczy z promocji, oczywiście aktualnych, jeszcze wiecie, z siaty niewypakowane, no i takich moich ulubieńców, więc myślę, że film będzie ciekawy. Zaczniemy właśnie od Rossmanna. W Rossmannie gazetka jest do 30 lipca, więc spokojnie zdążycie sobie kupić to, co Wam tutaj wpadnie w oko. No i lecimy z tym, co ciekawego nabyłam w Rossmannie. Pierwsza rzecz to właśnie mój ulubieniec. Prawie że skończyłam pierwsze opakowanie i już mam kolejne. To jest Taft Aloe Boost Natural Waves and Volume. Tak wygląda zielony, taki z nowej serii aloesowej i to jest produkt do teksturyzowania włosów, ale też na objętość. To jest pierwszy w moim życiu produkt na objętość, który działa, naprawdę daje tej objętości włosom, ale też jednocześnie ich nie przetłuszcza, nie skraca świeżości i tak dalej, więc kocham go. I no też ja mam bardzo ciężkie włosy, błyszczące takie, wiecie, taką taflę, ale no ogólnie bardzo <laughs> ciężkie i on sprawia, że włosy wyglądają pięknie. Więc kolejne opakowanie teraz kosztuje 19 zł i to jest już cena po promocji, tam chyba z 25, więc i tak wychodzi trochę drogo. Wydaje mi się, że oni już podnieśli cenę. Na pewno wcześniej go kupowałam taniej, no ale jest wart, więc wiecie, będę go kupować. I jeszcze coś do włosów, to jest Anwen Hair Me More. Też rzeczy z Anwen teraz w Rossmannie macie na promocji. Ja kupiłam ten szampon dla mojej mamy, ponieważ kocham szampon z peelingiem kawowym, enzymatycznym i właśnie teraz mam go w łazience. A ostatnio byłam, słuchajcie, u mamy i mama mi powiedziała, że kupowała jakiś taki swój ulubiony szampon z czarnuszką, wycofali go i teraz nie wie, który szampon jest dobry, więc stwierdziłam, że kupię jej kilka moich ulubionych szamponów i zaczęłam właśnie od tego. Jeszcze muszę zajść do Hebe i kupić jej tam Znakomi szampon i kilka innych, żeby sobie popróbowała. Lubię mojej mamie robić zakupy kosmetyczne, tak szczerze. Tylko słuchajcie, chciałam kupić ten właśnie kawowy enzymatyczny, a wzięłam szampon zwiększający objętość. On jest w dokładnie takim samym opakowaniu, dopiero w domu zorientowałam się, że to nie jest ten sam, ale i tak jej go dam do testów, bo moja mama ma dokładnie te same włosy co ja, tylko dużo grubsze, ale dokładnie ten sam problem z oklapywaniem, więc myślę, że warto, żeby sobie popróbowała właśnie w ogóle te kosmetyki Anwen. Szampon kosztuje 20 zł, więc jest to cena ok, bo wiecie, w regularnych cenach tam one są po mniej więcej 3 dychy. Następne rzeczy to jest cała seria, no prawie cała, bo nie wszystko wzięłam, ale Glaze and Glow od Bielendy. Ja już z tej serii testowałam serum, które oczywiście tutaj też jest. Ja pamiętam, że jak to weszło, nie byłam jakoś szczególnie zainteresowana, ale dużo osób polecało i mówię, no dobra, wypróbuję i okazało się, że to serum jest genialne. Jest dużo lepsze niż większość drogeryjnych serów z Eveline i Bielendy Więc jedno już zużyłam i odkupiłam kolejne. Cała seria jest w Rossmannie na promocji, więc możecie teraz nabyć taniej. Jeżeli jeszcze nie testowałyście sobie, a tak słyszycie, że wszyscy polecają, to serdecznie Wam polecam. To serum jest tutaj z ceramidami, nawilżająco rozświetlające, takie mleczne, bardzo przyjemne ceramidy, ale też kwas hialuronowy, beta-glukan, no ogólnie super. I z tej serii stwierdziłam, że skoro serum jest super, to wezmę sobie jeszcze krem i wzięłam tutaj krem właśnie nawilżający i rozświetlający z ceramidami, no to samo beta-glukan i krem pod oczy z taką końcówką. Tak się prezentuje. Mniej więcej tam po 15 zł te produkty są. Zobaczymy sobie ten krem. Będzie miał tą fajną końcówkę, którą ja lubię, którą właśnie niektóre kosmetyki z Bielendy mają. Dzisiaj mam takie dosyć, nie wiem, żółte włosy w kamerze, w ogóle nagrywam dosyć późno, bo jest już prawie 20, więc też to światło jest takie sobie, ale olejmy to. Dalej wzięłam sobie z nowej serii z Fluffa mgiełkę nawilżającą waniliową i to jest produkt, który no oczywiście przyciągnął mnie, ponieważ jest waniliowy i stwierdziłam, że chętnie sobie tego poużywam, ale jeszcze właśnie zerknęłam na skład, który jest naprawdę spoko. Jest po prostu woda, gliceryna, woda kokosowa, jakiś tutaj kwiatowy wyciąg, wyciąg z wanilii. Słuchajcie, są fermenty i ryż, więc ja bardzo lubię takie składniki i stwierdziłam, że tym bardziej jak ma ładnie pachnieć i jeszcze ma mieć fermenty i ryż, to może być naprawdę spoko. Więc jak tylko skończę to, co mam do psikania teraz, to sobie to otworzę i zobaczę. Na promocji macie również serię Bielendy Ceralipidium i to jest właśnie ta żółta seria. Niebieską znam bardzo dobrze, bardzo lubię, zresztą myślę, że wiele z Was też zna i lubi, dajcie znać, a jak nie testowałyście, to potestujcie po prostu, bo są świetne te kosmetyki. A dużo osób polecało tą żółtą, ta żółta to jest z ceramidami. Ja mam tutaj krem pod oczy i mam też właśnie krem barierowy do twarzy. Tutaj też właśnie cała seria na promce, więc potestuję sobie tą serię i ja dużo bardziej lubię właśnie te kremy niż Bielendę profesjonalną, bo w Bielendzie profesjonalnej jest silikon między innymi, więc no dla mnie to jest bez sensu. Mam co prawda teraz w serii profesjonalnej krem. Powiem Wam więcej o nim w denku, więc jak lubicie takie filmy i jesteście tu nowi, to zasubskrybujcie. A no właśnie, wtedy się dowiecie więcej. No i co jeszcze? Tu do ciała mam żel pod prysznic Yope My Body Skin Inspire, czyli nowa seria. To jest po prostu zapach Blue Coconut, więc myślę, że będzie mi się bardzo podobał, bo lubię takie świeże, typu właśnie woda kokosowa. I teraz wszystkie te żele są na promocji. Ja i tak je chciałam wypróbować, więc widząc, że jest promocja, to po prostu chwyciłam ten zapach, który Podejrzewam, że najbardziej będzie mi odpowiadał. Mam również z Alterry dezodorant w sztyfcie, masło migdałowe. On ma bardzo dobry skład i stwierdziłam, że sobie przetestuję, bo szukam dezodorantu bez soli aluminium, który no, będzie mi się sprawdzał, więc zobaczymy. Ładnie pachnie. I teraz jest przeceniony na 13 zł. Jest jeszcze druga wersja, ale ja wybrałam tą migdałową. No i zobaczymy. I na koniec, jeżeli chodzi o Rossmann, to mój ulubiony krem Fuzwol, balsam do stóp z olejkiem z drzewa herbacianego. Zawiera masło shea i olej makadamia. I ja tych kremów używam od wielu lat. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie o tym, bo są tanie, dobre składowo i najlepsze, jeżeli chodzi o stopy, o zmiękczanie stóp przy regularnym używaniu, to naprawdę super, super, wiecie, na te stopy działają. Dobra, i teraz schylę się po drugą siatę, bo mam tutaj pełną siatkę jeszcze z kosmetykami, co prawda z Hebe, ale mam tu kosmetyki z Natury i z Leclerca. W Leclercu byłam, bo właśnie odwiedziłam mamę i tam razem pojechałyśmy. Ja tych marek nie znam, ale no jest taka marka jak Bevola, marka taka, wiecie, Leclercowa. No i słuchajcie, przepraszam, to jest Kaufland, nie Leclerc, już pomyliłam sklepy. Aczkolwiek powiem Wam, że no ten aloes kosztował w Kauflandzie 5-7 zł. 7 zł, więc bardzo tanio. Ja tak patrzę w skład, kurczę, okej, naprawdę okej. Jest aloes, mentol, no jakby nic tutaj takiego, wiecie, jakiegoś, co bym nie chciała używać, nie ma. A że ja aloesu używam regularnie do olejowania włosów, no to wzięłam, bo to jest chyba najtańszy aloes w tym momencie, jaki znam, więc spoko. Były też masełka z Jołpa, ja ich dawno nie widziałam. Kiedyś one były w Rossmannie, w Naturze, a teraz chyba tylko przez internet można kupić. No i w Kauflandzie były po 20 i po 15 zł, w zależności od zapachu. Ja wzięłam mój ukochany zapach, czyli kokos i sól morską. Ja kiedyś miałam to masło w innym zapachu i nie pamiętam, ale wydaje mi się, że mi się sprawdziło, a że kocham właśnie kokos i sól morską i często wracam do żelu pod prysznic z tej serii, to po prostu sobie wzięłam. I żel, z którego też nie miałam chyba z 10 lat, czyli Original Source, ale w nowym zapachu Flower Rose and Lychee. Rose and Lychee, czyli tak właśnie sobie pomyślałam, bo bardzo lubię różany zapach i taki osłodzony tym litchi, stwierdziłam, że może być fajny. No i wzięłam sobie też ten żel. Już go otwierałam, właśnie teraz będę go używać. Ale jest bardzo słodki ten zapach, więc zobaczymy, czy on mi będzie pasował pod prysznicem. Natomiast no, dużo zapachów było w Kauflandzie do wyboru z tych Original Source, więc jak lubicie, to tam są do nabycia. No i teraz pokażę Wam Naturę. W Naturze też bardzo rzadko bywam, ale zaszłam i o dziwo kupiłam po prostu pełną siatkę rzeczy.
No i jedziemy sobie po kolei. Wzięłam sobie z Marion szampon do włosów rewitalizujący i maskę i odżywkę do włosów 2 w 1, cienkich i delikatnych. Te rzeczy były na wyprzedaży właśnie w Naturze, na takiej półce z wyprzedawanymi rzeczami, więc one nawet chyba nie są teraz na promocji w gazetce, tylko po prostu gdzieś tam, wiecie, Natura je wyprzedaje. Jest kilka serii. Ja wybrałam tą zieloną, dlatego że ona też jest właśnie znowu z ryżem i moje włosy bardzo to lubią, więc stwierdziłam, że sobie potestuję z proteinami ryżowymi szampon i maskę. Ja szukałam czegoś z proteinami ryżowymi, to się bardzo dobrze sprawdza na moich właśnie włosach. I znam tylko jeden taki szampon w sumie z Nacomi i też ryżowy z Herbuma. I oba uwielbiam, więc stwierdziłam, że te też mogą się u mnie dobrze sprawdzić. Spadła maska. Dobra, mam hydrolaty z Beauty Marrakesh i mam z szałwi i z bergamotki. Też były wszystkie wersje na promocji za 13 zł za sztukę, a że bardzo lubię te hydrolaty z Beauty Marrakesh, to wzięłam sobie właśnie szałwię, która jest przeciwstarzeniowa i odżywcza, i bergamotkę, która jest regulująca i kojąca. My z Adamem dużo tego używamy, bo obydwoje po prostu lubimy psikać, zwłaszcza rano, żeby się tak obudzić po umyciu twarzy, no ale też pod kwas hialuronowy, czy tam po prostu w pielęgnacji się to przydaje, więc spoko. Tonik mgiełka z Vianka z krótkim terminem przydatności, ale ona ma 3 miesiące, 4 miesiące nawet do zużycia, więc stwierdziłam, że my to spokojnie właśnie zużyjemy. To jest ekstrakt z ziela owsa, to jest jeszcze ten stary, zobaczcie, ja nie wiem, czy te toniki jeszcze są, bo Vianek zmieniał szatę graficzną, no i wydaje mi się, że też delikatnie w ogóle właśnie te serie się zmieniły teraz, ale ja Vianka bardzo lubiłam, to były takie pierwsze naturalne kosmetyki, które ja testowałam, więc z chęcią sobie wrócę, bo uważam, że to są naprawdę bardzo dobre produkty. Kolejne rzeczy aloesowe, to ta sama sytuacja, to też było właśnie wyprzedawane i też 4 miesiące do przodu, więc spokojnie to z Adamem zużyjemy. Peeling do twarzy złuszcza i odnawia. Ja nie mam za bardzo takich rzeczy. Jeżeli chodzi o kwasy, one bardzo rzadko się u mnie sprawdzają, ale czasami warto gdzieś tam tą skórę mocniej oczyścić, więc tym bardziej teraz. Teraz nie widać, ale no ogólnie ostatnio mnie dosyć mocno zsypało i chcę się pozbyć takich pozostałości po tym, więc myślę, że mi się przyda. Więc to, jak widzicie, 13,99, a tonik 8,99, więc no spoko ceny. Następne rzeczy W naturze akurat były przecenione te moje farby, których używam i ja akurat używałam ostatnio Syoss Cool and Ashy. Świetna farba, po której nie trzeba aż tyle tonować włosów, ale wzięłam też taką, która też jest z trochę innej serii, Permanent Cool Color. No zobaczymy, jak one się będą sprawdzać. Następnie słuchajcie, to promocja na tą markę Natury Seo i była taka promocja, że po prostu druga rzecz minus 80%, albo druga rzecz, albo jak weźmiesz dwie, to obie minus 50%, już nie pamiętam dokładnie tej promocji, także wybaczcie mi, ale po prostu trzeba było sobie dobrać w pary te rzeczy, więc wzięłam sobie mydełka. Ja wiem, że to są tylko mydła, ale słuchajcie, no fajne zapachy i tanio dosyć wychodziły, więc stwierdziłam, że sobie wezmę, bo wiadomo, że to szybko dużo schodzi. Tu mam Monoi i jest cudowny ten zapach, ale mam też len i wanilia. Zobaczcie, bardzo fajne połączenie, więc spoko. One w regularnych cenach nie są drogie, chyba jedno kosztuje 6 tam złotych z groszami, no i plus właśnie dochodziła do tego promocja. I w drugiej parze wzięłam sobie jeszcze jedno mydełko Irys i Jaśmin, który też jest w ogóle super pod kątem zapachu, bo oczywiście już sprawdzałam. Normalne takie na SLS-ie mydła, ale no mi to jakoś w mydłach do rąk nie przeszkadza. No i wzięłam sobie sól do kąpieli różaną, bo mi się też właśnie wydaje, że ten zapach mi się będzie podobał i właśnie powiem Wam, że bardzo ładny, bardzo ładna róża. To nie jest taka róża, wiecie, której nie lubimy, taka pudrowa, różańcowa, tylko bardzo ładna. Ale wzięłam ją dlatego, że też ten skład jest ok. Wiadomo, że to jest sól za chyba tam 6 czy 7, 8 zł może max, minus ta promocja, ale no oczywiście jest sól morska i na drugim miejscu jest wyciąg z róży i propyleneglikol i perfumy. Często jest tak, że jest sól morska i potem perfumy i wiecie, więc jakby tych najtańszych soli zazwyczaj unikam, ale teraz stwierdziłam, dobra, ja jeszcze ma ten wyciąg z róży, może być. No i dostałam mnóstwo próbek. Ja tych próbek nie zużyję, bo ja... A, jeszcze mam balsam. O, ten balsam jest super, też go już otworzyłam. W naturze są takie balsamy, których ja nie widziałam ani w Hebe, ani w Rossmannie i jest ich dosyć sporo. Z Lirene i chyba z AA i chyba jeszcze z Sorai są. Ja ostatnio zresztą kupiłam bardzo fajny właśnie taki truflowy w naturze, też chyba z Lirene, więc teraz też zajrzałam na ten dział. Praktycznie wszystkie balsamy były przecenione i wzięłam sobie Jasmine Love, Jasmine Love, jaśminowe love, wiecie, balsam do ciała, który no składowo był jak najbardziej ok. To jest właśnie na, wiecie, różnych takich olejach, czy ze słodkich migdałów, czy masło shea, skwalan, no taki, ale dosyć długi jest ten skład, nawet wyciąg z lawendy tu jest naprawdę spoko, nie ma nic, czego ja bym nie chciała używać. I już sobie powąchałam.
Pachnie przepięknie. Nie wiem, czy to jest, powiedziałabym, 100% jaśmin, ale jest po prostu zniewalający ten zapach. Bardzo mi się podoba, więc już go biorę do łazienki, żeby go używać. I był przeceniony chyba na 17 zł, więc no tutaj bardzo mi się podoba w naturze to, że te balsamy, bo ja lubię taką pielęgnację ciała pachnącą fajnie i więc super. No i dostałam próbki, bo te zakupy były dosyć duże i dostałam próbeczki. Tutaj mam jakieś z Dermiki kremy i to tych kremów jest tutaj trochę, ale niestety mają silikon, więc ja je po prostu oddam komuś, może siostrze mojego męża, zobaczymy. I tu mam jakieś takie szampony z Glissa, więc zobaczę, czy ja to zużyję, czy też komuś dam, nie wiem, czy... A, tyle, tylko dwa. Więc wiecie, fajnie, że gdzieś tam te próbki mieli na stanie, żeby dać klientom z większym koszykiem. Uważam, że super. To wszystkie moje zakupy. Także jak widzicie, tak to wygląda. Przepraszam, że tak poprawiałam tutaj włosy, ale powiem Wam, że jestem po całym dniu poza domem i już widzę, że te włosy i oklapły i tak średnio wyglądają. Mnie to trochę denerwuje, jak na siebie patrzę tu w podglądzie, ale wiecie, no to mam nadzieję, że Was nie denerwowało. Pamiętajcie o kciukach, jak Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!